Cześć, z tej strony GRAPLAYGAME się kłania. Dzisiaj pokażę wam grę Winter Sports dwa tysiące osiem. Y, To jest wersja demonstracyjna, jak widzicie. Z kupnem się wstrzymałem, bo nie wiedziałem, czy mi się, po, czy mi się gra w ogóle spodoba. Bo zazwyczaj w takie gry nie gram, tylko gram we farmingi i tak dalej. I co my tutaj mamy? Tu, tutaj nie wiem, o co w tym chodzi nawet. W ogóle mamy puchar, zobaczcie. Mm, skoki narciarskie, ale my pucharu nie będziemy robić i nie każcie mi na razie nagrywać pełnej wersji, bo na, na razie nie mam. Nie wiem, czy mi się w ogóle spodoba i tak dalej. O, i tu tutaj w wersji demo mamy dwie dyscypliny. Jest, co to w ogóle jest? Mm, to chyba jakieś narty będą, nie wiem. A to skoczek narciarski. Dobra, to zaczniemy od skoków narciarskich. Gdzie tutaj się startuje. Dobra, zobaczymy, czy gierka ma dobrą grafikę. Dopiero gierkę odpaliłem to, więc yy, się nie spodziewajcie czegoś dobrego. Też jest jeszcze gra taka Summer Sport, coś. O, zobaczcie, ile yy, kibiców, tu jak, jakaś maskotka, te imprezy, nie wiem, no śnieg jest fajnie. Teraz lato dziwne. Się możecie zdziwić, że taką grę nagrałem. Wiatru nie, wiatru nie ma nigdzie takiego de, Deluxe Ski Jump. Aha, i tu muszę po prostu spację, jak się chcę wybić. Dobra, dobra. Może spróbujemy jeszcze raz za chwilę. Dobra. Za wcześnie, zobaczcie noty. No, noty złe nie były, ale które miejsce? Szóste. Dobra, startujemy. Aha, i tą kulką musi być chyba na samym środku. Bo mam przyzwyczajenie do Deluxe Ski Jump cztery teraz. Tą klawiaturą mi się tak dziwnie gra. Ale zobaczcie, jak daleko. Dobra. W gierkę sobie zagra... Yy, skoki narciarskie dajemy jeszcze raz. Teraz już tak na poważnie. No i tam to narciarstwo. Kupno się wstrzymałem, ale no gra naprawdę fajna, to jeszcze wam dam znać, czy mam tam pełną wersję, bo nie wiem, czy będzie do kupienia i tak dalej. Czy gdzieś do pobrania, bo na Steamie raczej jej nie będzie. Może gdzieś tam jakiś S M S będzie trzeba podać, albo tak gdzieś tam na stronie gry, może tak jak jest Deluxe Ski Jump cztery, tylko do pobrania. Nie wiem, naprawdę nie wiem.
Dajcie znać w komentarzu, gdzie kupić tą grę, czy gdzie, czy gdzie pobrać, tak samo jak Deluxe Ski Jump cztery. Przez stronę gry może idzie. No dajcie znać tam w komentarzu, bo naprawdę nie wiem. Mm, sto dwadzieścia siedem. Pierwsze miejsce mamy. Próbujemy jeszcze raz. Dobra. No gra jakoś mega realistyczna nie jest. Ale no fajna. Jest, są dwie skocznie, widzę to pewnie w pełnej wersji jest tego więcej. U, teraz spadliśmy coś. Tylko sto piętnaście metrów zaledwie, ale jest szczęśliwy. Pierwsze miejsce, moi drodzy, bez problemu. Ja jestem ciekawy, jak będzie tamto wyglądać. Ten zjazd, jestem ciekawy, jak będzie wyglądać. Na pewno dyscyplin jest więcej, bo nie wiesz, to by tylko dwie były. Na pewno więcej zjazdów jest, tam nie znam się na zjazdach, to więc jakie slalomy mogą być też. Skoki na pewno są z mniejszej skoczni, z większej. Nie piszcie mi w komentarzach, żebym FIFA nagrywał, bo ja nie lubię takiego typu gier. Jak FIFA, to mi nie piszcie w komentarzu. FIFA nie lubię to, więc nie piszcie w komentarzu. Jakoś mnie tak to nie ciągnie. Bo mnie, mnie to nudzi zaraz. Wolę farminga i takie gry mogę dla was ponagrywać. Spin Tires bym mógł nagrać. Gry wyścigowe uwielbiam. O, jaki skuter śnieżny. Zobaczcie, gdzie gdzieś jesteśmy w górach, czy jakiś zjazd będzie. Aha, co to tu muszę zrobić? Spację chyba w odpowiednim momencie. Chyba dobrze. To teraz. Aha, D to jest skręt. Jeszcze też posiadam taką samą yy, grę, też o tej samej tematyce, bo kiedyś kupiłem sobie Winter Sport dwa tysiące dwanaście bodajże. Sobie kiedyś kupiłem. Ło, ale też zobaczcie, fajna realistyka. O, fajna kamera. Ty tam coś pisało. D to jest chyba taki ostry skręt mocno. No możemy spróbować jeszcze raz, bo czas mamy spokojny, bo myślałem, że jeszcze będzie więcej dyscyplin, albo że będą dłuższe, że, że nie będzie skoku, jakieś łyżwiarstwa typu. O, o, dwie sekundy, dobra. To już wiemy. No, na razie z demon nie będzie z tej gry odcinków, jak już to z pełnej wersji. Tam się jeszcze zobaczy, czy w ogóle ta pełna wersja będzie gdzieś do kupienia. Może mi ktoś da, da link, gdzie można kupić.
Albo link do takiej strony, gdzie można tą grę kupić i zarazem pobrać. Nie wersję pudełkową, tylko taką, yy, tak jak dla Deluxe Ski Jump cztery, tylko idzie pobrać mm, od strony twórców, kupić i pobrać, tak to mogę powiedzieć, nie wiem. Ale to, to, to chyba każdy wie, bo dużo osób na pewno grało w Deluxe Ski Jump cztery. No tam już jakieś miasto, nie wiem co tam jest. No, też ten śnieg fajnie wygląda, deszcz, czy co to jest, jak nam... O, tu już jest, będziemy zjeżdżać. Nie wiem, czy dwa przejazdy, czy dwóch przejazdów nie będzie. Też chyba źle nie jest. O, trzecie miejsce. Dobra. Zobaczymy jeszcze tą grę wam tak od środka pokażę, co by wam tu jeszcze tak pokazać. W ogóle tutaj jest takie coś, zobaczcie, możemy grać na czterech graczy maksymalnie. Fajnie. Gra nie wiem, czy jest na konsolę, na PlayStation dwa chyba też jest. Jeśli ktoś ma, to może warto się dobrze pobawić. Na padzie też idzie grać, coś czytałem. Bo to jest wersja demonstracyjna, wersja darmowa. Yy, idzie ją pobrać legalnie, fajnie wszystko. Yy, w łatwy sposób jest do pobrania. Dobra, jeszcze wam pokażę, jeszcze sobie zagramy w skoki narciarskie, bo jestem yy, zdziwiony, że ta gra tak fajnie wygląda, te skoki w ogóle. Gdzie tu? O. Skoki narciarskie. No, będzie pełna wersja, może nie, tylko mi nie piszcie w komentarzu, żebym Fify nagrywał, bo nie lubię tak, bo nie lubię Fify. Ym, albo tak, za bardzo mnie nie ciągnie do tej gry, po, po ten tytuł sięgnąć, bo jakoś tak piłka nożna, gry tak jakoś, no, no nie interesują mnie. Jak na przykład skoki narciarskie, albo takie sporty tam. Albo farming, jestem w ogóle fanem farminga. Też być, być może będzie, ale wiatr, zobaczcie. O, z tylko sto metrów. Też będziemy być może ogrywać już na przedpremierowej wersji. To więc zostawiacie subskrypcję, bo teraz wzrosły subskrypcje do dwudziestu siedmiu. Bardzo wam dziękuję. Dobijamy pięćdziesiąt subskrypcji już niebawem. Czekam, czekam i czekam. Tylko by mi nie spadły, tak jak Kubikalowi subskrypcje czasami. To więc subskrybujcie kanał, jeśli wam się takie gry podobają. A jeśli nie, to napiszcie w komentarzu, co by tam innego nagrać.
Wow, ale poleciał. Ale nie było tak daleko. Nie, nie wiem, gdzie to jest punkt konstrukcyjny, czy ta czerwona linia. Chyba tak raczej, bo nie ma takiej jak w Deluxe Ski Jump cztery, że są takie. Dobra, moi drodzy, to ja myślę, że już było na tyle. Jeśli wam się gierka spodobała, to na pewno skąd zgarnę a lub dorwę pełną wersję gry, to więc zostawiacie subskrypcję, łapki w górę, cztery łapki w górę, no i się, no i będzie kolejny odcinek z pełnej już wersji gry, z gry Winter Sport dwa tysiące osiem, już będzie z pełnej wersji gry. Odcinek następny być, być może jeszcze tutaj wam pokażę y, Summer Sport Challenge dwa tysiące dziesięć bodajże, jakoś tak. No to więc łapkujcie, cztery łapki i nagrywam kolejny odcinek, jeśli dorwę pełną wersję gry. Cześć!